Witam Was serdecznie i zapraszam Was na film. Będziemy robić kolejne dekoracje. Jest to okres, kiedy po prostu możemy uruchomić naszą kreatywność i słuchajcie, możemy dekorować tak, jak lubimy, jak lubi nasza rodzina, jakie mamy poczucie estetyki. Pamiętajcie, że robicie to dla siebie i to Wy jesteście kreatorami własnej przestrzeni, w której macie odpoczywać, świętować i macie się czuć po prostu komfortowo. Dzisiaj będę chciała zrobić po raz kolejny zmianę tutaj, jeżeli chodzi o ten skos. Ja już mówiłam to wielokrotnie, ale dla tych, którzy tutaj wpadli do mnie przez przypadek, słuchajcie, to jest skos, który ja lubię dekorować, dlatego że on mi nie zakłóca tutaj funkcjonalności mojej kuchni. Te dekoracje tutaj sobie mogą stać, pięknie wyglądają i pięknie uzupełniają mi stół, który nakrywam. I dzisiaj chciałabym zrobić tak samo, w takiej konwencji jasnej, białej, srebrnej, więc będę chciała tutaj zrobić ten skos i w takiej samej konwencji będziemy nakrywali stół. Będę chciała wykorzystać stroik, który robiłam właśnie podczas transmisji na żywo i tam robiłam drugi stroik. Jeden był czerwony, a teraz pokażę Wam stroik, który był w takiej konwencji białej. Dzisiaj będziemy robić właśnie takie białe. No dobra, dosyć gadania. Mam nadzieję, że lubicie tego typu filmy, także zapraszam serdecznie. No i już zaczynamy tutaj działać. Jak widzicie, ja tutaj postawiłam sobie dwa domki, choinki. Oczywiście fajne, bardzo fajne te są bombeczki lustrzane, takie dyskotekowe, jak to było za moich czasów. Te dyskotekowe kule były. <clears throat> One nawet nie są dosyć drogie, a jest pełno tych bombek teraz. Praktycznie wszędzie, ostatnio widziałam je w Mrówce. No i oczywiście tutaj powiesiłam jeden sopel, tym razem jeden. On jest szklany, też mieniący się, piękny jest. Zawsze muszę uważać na niego, żeby właśnie go nie stłuc, bo on nie jest z masy, z żadnego tworzywa sztucznego. No i tutaj jeszcze zawiesiłam taką oszronioną gałązkę. I tak celowo tym kwiatem przykrywam, żeby ona tak, wiecie, delikatnie wychodziła. Oczywiście tutaj postawię gipsówkę. Gipsówka fantastycznie uzupełnia tutaj tę biel, tę srebrzystość. Tutaj ten wazon, który jest biało-srebrny, też przepięknie współgra razem właśnie z tą gipsówką. No i żeby nadać temu jeszcze taki charakter, Dodam tutaj właśnie takiego dostojnego jelenia czy renifera z takim pięknym porożem, bardzo takiego błyszczącego się i bardzo fajnie wygląda. Powiem Wam szczerze, że zastanawiałam się, czy dać tutaj jakąś białą, świeżą ściereczkę, ale po prostu bardzo lubię tutaj tą ściereczkę z motywem Loli. Doszłam do wniosku, że zostawię i będzie królowała Lola. <laughs> Lola będzie tutaj królowała. Posłuchajcie, tutaj Wam chcę pokazać, to jest ten stroik, który zrobiłam właśnie na tej transmisji na żywo, także jeżeli macie ochotę, to zachęcam Was do tego, żebyście tam sobie oglądnęli tą transmisję na żywo, bo ona jest oczywiście nagrywana i zobaczycie, jak robiłam tego typu stroik. To jest stroik, który jest ładny z każdej strony i wtedy można go położyć na stole. Ale ja dzisiaj jeszcze kupiłam sobie dodatkowo jeszcze tej gipsówki i ta gipsówka jest w Dino. Ja ją kupowałam w Dino po 13 zł taki bukiet. Taki bukiet o 13 zł. Ale będę chciała jeszcze, jak już dostałam tę gipsówkę, słuchajcie, chcę troszeczkę to wszystko jeszcze tutaj rozjaśnić właśnie tą gipsóweczką. Między te gałązki tutaj powsadzać. O, to jeszcze krócej wezmę, bo oj. Dlatego, że tak sobie doszłam do wniosku, że może jak tu jest tak biało, no to jeszcze tutaj wezmę, ładnie porozświetlam i będzie wtedy fajnie to wyglądać. O, wydaje mi się, że fajnie wygląda. Także mam nadzieję, że Wy mi napiszecie w komentarzach, jaki jest Wasz ulubiony motyw tegorocznych świąt. Czy będziecie właśnie szli w kolor biały, czy może właśnie w kolor czerwony, bo zrobiłam również dekorację w kolorze czerwonym. Także mam nadzieję, że również widzieliście ten film. Jeżeli nie, to zachęcam Wam, tutaj gdzieś podlinkuję, to zachęcam Was do tego, żebyście sobie obejrzeli. A teraz ja sobie tu powolutku będę. Jeżeli chodzi o tą gipsówkę, to wcale ona nie musi wchodzić w ten oazis, dlatego że ona fajnie się też ususza. Ta, która tutaj jest, ona już jest prawie sucha, więc nie jest to tak, że ona potrzebuje wody, żeby być taka piękna. Oczywiście ona jak ma wodę, to ona jest ładniejsza, bo ona ma wtedy ma takie Te kwiaty bardziej białe, bardziej takie rozwinięte, także troszeczkę inaczej wygląda, to jest prawda. Ale myślę, że teraz tutaj można sobie no tak poukładać tylko, żeby to wszystko rozświetlić. I wydaje mi się, że będzie całkiem fajnie to wyglądać. O, tu jeszcze tak damy. O, tu. To będzie wyglądało jakby po prostu, nie dość, że tutaj śnieżny mamy taki las, no to nam się zrobi tak po prostu, że ten, o tak sobie jeszcze tu ten będę obsuwała, obracała, obsuwała. O, no i całkiem fajnie to wygląda. Powiem Wam szczerze, że tak się zastanawiam, że jeszcze później, jak znudzi mi się tutaj ta gipsówka, to jeszcze pokażę Wam inne rozwiązanie, jakie fajne można zrobić z gipsówką. To jest naprawdę bardzo ciekawa roślina na ten okres świąteczny. Wydaje mi się, że ona jest taka bardzo wdzięczna w tym momencie. O, no dobrze, tak mniej więcej, bo ja nie chcę jej dawać tak dużo, tylko raczej taki, zobaczcie, symbol. Dobrze, ja już to sobie zabiorę. O, tak, mamy to, słuchajcie, ale ponieważ ja będę chciała to jeszcze na stół położyć, w tamtej czerwonej dekoracji ja miałam świecę. Tutaj świecy nie ma i dlatego postanowiłam, że mam taki na baterię, to są dwa paluszki, mam takie lampki i te lampki sobie tutaj po prostu położę. O, i wtedy sobie tu pod spód wezmę i to też tak te lampki w tej chwili postaram się położyć, żeby te druciki były nakryte przez igły, żeby były jak najmniej widoczne, a jak najbardziej widoczne były te światełka. O, i wtedy to wygląda naprawdę super. No tutaj jeszcze tak trzeba trochę popracować, żeby tu już, no tak, o. Zobaczcie. I co? Wygląda pięknie? Podoba Ci się? No. No dobrze, słuchajcie, mamy to zrobione i teraz będziemy nakrywali do stołu. Zobaczycie, jak taki prosty do zrobienia stroik z taką piękną dekoracją w tle, w kolorze białym, można ładnie nakryć stół. Stół świąteczny, stół taki, który możecie nakrywać w oczekiwaniu na święta, czy później w okresie świąt czy nawet po świętach, bo warto ten okres celebrować i warto ten okres podkreślać urodą stołu, że jest to wyjątkowy czas i wydaje mi się, że dla nas wtedy też w tym okresie, kiedy tak na zewnątrz jest dosyć nieciekawie, my potrafimy robić pięknie sobie dekoracje. Słuchajcie, ja już zaraz sobie tu ogarnę stół i zaraz wracam do Was. Stół już mam ogarnięty. Na stole leży biały obrus i do tego położyłam taki świąteczny bieżnik, który jest też taki bardzo delikatny. W tamtym roku również wykorzystywałam te bieżniki, kładąc je w poprzek, a dzisiaj postanowiłam, że położę w ten sposób. Słuchajcie, mam tu już przygotowane talerze, plus wezmę takie, mam złote podkładki. Położymy tutaj te podkładki na stół, żeby było tak złoto. Do tego damy szybciutko, kładę białą porcelanę. Zobaczcie, co jest fantastyczne, jak macie dobrą białą porcelanę. To jest Ćmielów. Ja już to mówię na każdym filmie, dlatego że jak nie powiem na jednym, to potem każdy mnie pyta. I do tego damy też białe talerzyki, zwykłe białe talerzyki. No i oczywiście damy jeszcze sztućce. Sztućce damy, tu jeszcze mamy 4. O, sobie już biorę, kładę. Będzie tak po prostu, zobaczcie, będą podkładki złote, będą sztućce złote i za chwilę jeszcze do tego postawię kieliszki jeszcze, które również będą z takim złotym obrzeżem. To wszystko będzie bardzo ładnie współgrało. O, no ja Wam powiem, że mnie się już podoba. <laughs> Mnie się już podoba. Tu jeszcze położę właśnie te kieliszki.
I zobaczcie, robi się już tak biało, robi się biało, biało-złoto, ale wydaje mi się, że jest to również taki charakter odświętny, odświętny charakter. I do tego wszystkiego tak sobie myślę, że może dam tutaj jeszcze, żeby te świece się migotały, oprócz tych lampek, jeszcze dam też takie dwa świeczniki. To są świeczniki też takie kupione w Kiku. Zobaczcie, czasami naprawdę kupujecie, zresztą to wszystko jest w Kiku kupione. To są rzeczy kupowane po 12 zł, czyli nie są to takie bardzo drogie rzeczy, ale później, jeżeli my to ładnie nakryjemy i stworzymy taki klimat, to to wygląda jak milion dolarów. Czasami naprawdę nie trzeba wydawać fortuny, żeby mieć pięknie nakryty stół. No i teraz też tak dla koloru, dla kontrastu, zobaczcie, położę jeszcze takie bardzo fajne, kupowałam, to są w Homli kupione takie ogromne filiżanki. Uwielbiam w nich pić żurek czy barszcz, bardzo wygodne są, super są. I tutaj sobie położę dla kontrastu tak na, zobaczcie, naprawdę te codzienne, moim zdaniem takie codzienne talerze, które są używane, jak wystarczy jakoś bardziej odświętnie to wszystko ułożyć i to już wygląda naprawdę przepięknie. I znowu tutaj damy te na przemian. Muszę szukać takich zielonych serwetek też, no ale to sobie wyszukam. I zobaczcie, zapalę jeszcze tutaj te świece. O, lampki. I wydaje mi się, że już naprawdę wygląda to bardzo ładnie, odświętnie. I tak jak mówiłam, też okres takiego oczekiwania na święta, okres później poświąteczny, czy śniadania, czy kolacje. Warto jest naprawdę w sposób taki troszeczkę, jak widzicie, bardziej odświętny, dlatego że wystarczy położyć taki mały, nieduży, skromny stroik, a już nadaje to nam fantastycznego klimatu. No, można później sobie tutaj, wiecie, dodawać takie różne rzeczy. Oczywiście, jeżeli lubicie, można sobie dodać jeszcze taką choineczkę. Tutaj oczywiście można o tak dodać jakiegoś jelenia jeszcze złotego. Tutaj może to dajmy tu, o, zobaczcie, O, tak też może być. No ja to tylko wiem zawsze, że niektórzy mówią, a gdzie jedzenie, a gdzie jedzenie? Czasami, słuchajcie, nie tylko jedzenie jest ważne. Ważne jest też, żeby była ta celebracja w ogóle tych świąt, celebracja spotkań rodzinnych, żeby właśnie tak dużo staranności włożyć w nakrycie stołu i zapewniam Was, że każdy to doceni. Dzisiaj będziemy kończyć. Ja mam nadzieję, że taka wersja złoto-biała bardzo Wam się podobała. Wykonanie takiej dekoracji jest bardzo proste. Czy wykonanie takiego stroika na stół również jest bardzo proste? I jeszcze raz Was bardzo zachęcam do obejrzenia tej transmisji na żywo, live'a, gdzie ja pokazywałam właśnie, jak robię i ile czasu mi zajęło wykonanie takich bardzo prostych stroików. Jeden był w kolorze biały, drugi był w kolorze bardziej takim kolorze wina, bardziej taki czerwony. Dzisiaj będę kończyć. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze i niech dzieje się magia. Magia świąt. Magia świąt Bożego Narodzenia.